Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczda i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o możliwe, że kolejnych darmowych nagrodach. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao2, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje odnośnie możliwe, że kolejnych darmowych nagród, które niebawem pojawią się w grze Fortnite. A więc, jak sami dobrze wiecie, przeważnie w grze Fortnite na jakiekolwiek wydarzenie, które trafia do gry, twórcy gry Fortnite również dają graczy jakieś specjalne dodatkowe nagrody do zdobycia za udział na danym wydarzeniu. Mowa tutaj na przykład o takich wydarzeniach jak Festiwal Zimy, czyli przykładowo te wydarzenie, które jest teraz w grze i gracze za to, że wchodzą do gry, otwierają sobie darmowe prezenty i przy okazji robią wyzwania, żeby otrzymać kolejne darmowe nagrody. Oczywiście Festiwal Zimy jest wydarzeniem, które daje najwięcej darmowych nagród graczom, jednakże poza tym wydarzeniem jest jeszcze kilkanaście innych, które też co jakiś czas trafiają do gry i również za nie gracze dostają jakieś darmowe nagrody. W tym odcinku jednak nie mam dla was takich dokładnych informacji, które pojawiły się na Twitterze, jednakże mam dla was ciekawą informację, którą ostatnio znalazłem w internecie i tyczy się ona nadchodzącego kolejnego wydarzenia. A dokładniej w ostatnim czasie pojawiły się informacje odnośnie tego, że już niebawem w grze Fortnite odbędzie się kolejne specjalne wydarzenie i będzie to wydarzenie z okazji nowego 2022 roku. Większość graczy już wie, o co mniej więcej w tym wszystkim chodzi, jednakże jak ktoś jeszcze nie wie, to chodzi tutaj o to, że w grze co godzinę będzie pojawiała się kula taneczna oraz odliczanie do nowego Sylwestra w jakimś tam kraju. W grze Fortnite co godzinę pojawia się właśnie inny Sylwester, z tego powodu, że na świecie są inne strefy czasowe, no i w grze każdy obchodzi sobie po prostu Sylwestra z innym krajem po prostu co godzinę. Jednakże zawsze było tak, przynajmniej przez ostatnie 2 lata, że w świątecznym wydarzeniu pojawiały się również specjalne darmowe nagrody, które były powiązane z nowym rokiem, który ma trafić ogólnie na całym świecie. W tym przypadku jednak, czyli w tych prezentach, które są teraz, jak i ogólnie w wyzwaniach, które są dostępne jeszcze w grze, nie ma dosłownie żadnych nagród, które są powiązane z nowym 2022 rokiem. Do tej pory pojawiło się mnóstwo ciekawych informacji na Twitterze, no i ogólnie w internecie, że z okazji startu nowego roku w grze Fortnite pojawią się również jakieś dodatkowe wyzwania, czy tam darmowe nagrody z całej tej okazji. No i oczywiście, że jest taka możliwość, jednakże do tej pory nigdy w życiu nie było takiej sytuacji, że w grze Fortnite pojawiało się specjalne, osobne wydarzenie z jakimiś darmowymi nagrodami z okazji właśnie nowego roku na całym świecie.
Aczkolwiek co do tego jest bardzo prosta odpowiedź, ponieważ do tej pory wszystkie nagrody, które zdobywali gracze z okazji nowego 2022 roku, dostawali gracze tylko i wyłącznie za to, że grali w tym świątecznym wydarzeniu. Za to w tym świątecznym wydarzeniu, czyli Festiwalu Zimy 2021, z tego co zdążyłem zauważyć, no i chyba większość z was też zauważyła, nie było dosłownie żadnej nagrody powiązanej z nowym 2022 rokiem. Osobiście wydaje mi się, że Fortnite z tego powodu wstawi jakieś nam specjalne dodatkowe wyzwania, ale tutaj od razu mówię, że na Twitterze nie pojawiły się żadne informacje odnośnie tego, jednakże pojawiło się kilka ciekawych teorii, które przedstawiam wam w tym odcinku na kanale. No i tutaj chciałbym poruszyć temat na pewno jednej rzeczy, która pewnie pojawi się w komentarzach pod tym odcinkiem, czyli czy w takim wydarzeniu gracze mogą dostać darmowe fałdolce na swoje konto w Fortnite. No i tutaj ja sam od razu powiem wam, że nie, ponieważ jak sami dobrze wiecie, w grze Fortnite istnieje taka funkcja jak prezenty, no i w momencie, w którym gracze mogliby zdobywać za jakieś wyzwania fałdolce, mogliby sobie je przesyłać poprzez prezenty jako podarunki na swoje główne konto. Dlatego też na przykład w świątecznym wydarzeniu lub jakimkolwiek innym, które było do tej pory, gracze nie otrzymali nigdy w życiu chyba fałdolców za jakieś wydarzenie, które było kiedykolwiek w grze Fortnite. Oczywiście nie mówię tutaj o takich rzeczach jak jakieś rekompensaty od twórców gry za błędy, ponieważ za to normalnie Fortnite przydziela fałdolce graczom, jednakże co do jakichś wyzwań, no i tak dalej, to nigdy w życiu nie było tam fałdolców do odebrania za darmo. Dlatego też, jeżeli zobaczycie na YouTube jakieś filmiki typu darmowe fałdolce z okazji nowego roku w Fortnite, to na pewno w to nie wierzcie, ponieważ tak jak już wam wytłumaczyłem, Fortnite nie da nikomu darmowych fałdolców za jakieś wyzwania lub za wejście do gry. Z kolejnych rzeczy, które również pojawiły się w ostatnim czasie w internecie i również dałem radę je przeczytać na Twitterze, to jeszcze ciekawa informacja, a bardziej teoria odnośnie tego, że za wejście do gry i uczestniczenie w takim wydarzeniu z okazji nowego roku gracze mogą dostać jakąś specjalną nagrodę. Temat ten również jest bardzo ciekawy, ponieważ nieraz było tak, że za wejście do gry podczas jakiegoś wydarzenia gracze dostawali jakieś nagrody na swoje konto w Fortnite, przykładowo jakieś lotnie, no i teraz też tak może być. Niestety, ale do tej pory nie pojawiły się żadne informacje odnośnie tego tematu, no i dodam tutaj od razu, że w plikach gry nie ma żadnych przedmiotów kosmetycznych, które nawiązują do nowego 2022 roku. Dopiero za kilka dni, ponieważ do Sylwestra zostały jeszcze chyba 2 czy tam 3 dni, zależy kiedy dokładnie publikuję ten odcinek, zostało jeszcze kilkanaście dni, no i przez te dni w plikach gry mogą pojawić się nowe pliki z takowymi przedmiotami. Jednakże, tak jak już wam mówiłem wcześniej, nie spodziewałbym się tego obecnie i na razie musicie skupić się na tym, co jest teraz w grze, czyli na świątecznym wydarzeniu, ponieważ to z nim są powiązane wszystkie darmowe nagrody, które dostajemy w ostatnim czasie.
Jeżeli pojawią się jakieś szczegółowe informacje odnośnie tych darmowych nagród, to ja od razu na ten kanał wstawię wam jakąś aktualizację, ponieważ do nowego roku zostało bardzo mało czasu, a informacje na ten temat mogą pojawić się dosłownie w każdej chwili. Dlatego też zostawcie suba z dzwonkiem na tym kanale, żeby nie przegapić żadnego kolejnego filmu odnośnie nowego 2022 roku w Fortnite, ponieważ może być naprawdę bardzo ciekawie przez najbliższe 2 dni. No i przy okazji, jeżeli jesteśmy tutaj przy temacie nowego roku, no i ogólnie wydarzenia z okazji nowego roku w grze Fortnite, to teraz mam dla was jeszcze kilka ciekawych informacji odnośnie całego tego wydarzenia. Ponieważ z okazji tego wydarzenia, czyli nowego roku w Fortnite, do sklepu z przedmiotami powrócą specjalne skiny, które trafiają do gry Fortnite tylko z okazji jakichś koncertów, no i ogólnie całej tej reszty. Dlatego też, jeżeli ktokolwiek z was będzie chciał sobie kupić jakieś specjalne skiny do swojej szafki w Fortnite, to będzie to naprawdę dobra okazja, ponieważ skiny te trafiają do sklepu z przedmiotami czasami tylko raz do roku. No w sensie, jeżeli w danym roku jest jakiś koncert, no i tak dalej, to trafiają do sklepu z przedmiotami, jednakże jeżeli nie ma żadnego koncertu, to tam po prostu nie trafiają. Dlatego też każdy z was niech sobie sprawdzi sklep z przedmiotami 31 grudnia, ponieważ komukolwiek z was może spodobać się jakiś skin, a trafiają one bardzo rzadko do sklepu z przedmiotami. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące możliwych darmowych nagród z okazji nowego 2022 roku w grze Fortnite. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tym wydarzeniu i czy według was gracze dostaną jakieś specjalne darmowe nagrody z tej okazji. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!